Drodzy Polacy, larum grają, larum grają, larum naprawdę. To jest niesamowicie ważna rzecz. To jest niesamowicie ważna rzecz ochronić, obronić obecnie Polskę. Sprzedane przez tą koalicję innych złych ludzi zakłady pracy można odkupić, można pobudować nowe. Administrację można uzdrowić, prawo można zmienić. Ale jeżeli wjadą tu setki tysięcy, jak nie miliony nielegalnych migrantów socjalnych, to już jest koniec. Nic nie będziemy w stanie zrobić. Oni się tu osiedlą, oni to zasiedlą ten kraj, a mając na uwadze dramatyczną sytuację demografi- demograficzną, może nie nasze, my, może nie, może nasze dzieci nie, ale wnuki mogą być już obcymi we własnym kraju. Z obcą religią, z obcą kulturą, z obcą moralnością albo bez moralności. I to jest rzecz, proszę Państwa, kwestia życia i śmierci naszej ojczyzny. Życia i śmierci. Tak jak mówię, wszystko inne jest do odwrócenia. Ale to nie. Dlatego też jeszcze raz apeluję, kogo możecie, powiedzcie o tym. Jeżeli macie synów, wnuki, powiedzcie im, że jest obecnie czas przełomu. Jest obecnie czas przełomu. Nie można być tchórzem. Nie tchórzcie. Głowę do góry. Dlaczego w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku Polska osłabiona dała radę nawale bolszewickiej? Bo miała Boga i Maryję w ustach, ojczyznę w sercu. Honor i ojczyzna!
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
I proszę Państwa, na koniec. Póki co nie musimy przelewać krwi za naszą ojczyznę. Ale tak jak mówię, musimy się organizować, musimy odważnie y, działać i jeszcze raz powtarzam, mieć Boga, Maryję na ustach, ojczyznę w sercu i nasze rodziny. I zwyciężymy!
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy!